Ostatnie pożegnanie Pauliny Lerch. Zaskakujące informacje o pogrzebie. Bliscy mogą już organizować pogrzeby Pauliny Lerch i jej męża Sławomira L., których ciała znaleziono w ich domu w wielkopolskim Będlewie. Wciąż nie wiadomo, jak małżeństwo zginęło. Fakt ustalił zaskakujące szczegóły pogrzebu. Będzie też spełniona wola zmarłej Pauliny. Ciała trzydziestotrzyletniej Pauliny Lerch, znanej z programu Top Model, i jej czterdziestosiedmioletniego męża Sławomira L., znaleziono w niedzielę pierwszego września wieczorem. Policjanci pojechali do ich domu, bo zaalarmowała ich rodzina kobiety, która nie mogła nawiązać z nią kontaktu. Funkcjonariusze dokonali szokującego odkrycia. Małżonkowie leżeli martwi na podłodze. Cały czas nie wiadomo, jak doszło do ich śmierci. Pierwsza hipoteza śledczych mówiła o tym, że to Sławomir L., pseudonim. Klakson zabił żonę, a potem siebie. Miał to zrobić z rewolweru, który znaleziono obok ciał, będących już w znacznym stanie rozkładu. Podczas sekcji zwłok okazało się jednak, że rany postrzałowe nie istnieją. Teoria więc upadła, trwa śledztwo, a policja nabrała wody w usta. Pogrzeb Pauliny Lerch z Top Model. Wbrew hipotezie policji, znajomi pary zaczęli od razu w mediach społecznościowych podkreślać, jak bardzo Paulina i Klakson się kochali i jaką zgraną parą byli. Ci, z którymi Fakt rozmawiał, zapewniali, że nie ma możliwości, by między małżonkami wydarzyło się coś, co doprowadziło do ich śmierci. Paulina Lerch zostanie pochowana w rodzinnej miejscowości w przyszłym tygodniu. Jak ustalił Fakt, ostatnie pożegnanie odbędzie się zgodnie z wolą zmarłej. Ona mówiła, że tak by chciała. Wszyscy mają być w kolorowych ubraniach i mieć ze sobą pojedynczy kwiat, mówi nasze źródło. Zaskakująca decyzja w sprawie pogrzebu Pauliny i Sławomira. Ustaliliśmy, że Paulina Lerch prawdopodobnie zostanie pochowana sama. W mogile nie będzie ciała jej męża. Zakład pogrzebowy ma na liście ceremonii ostatnich pożegnań jedynie Paulinę. Gdzie i kiedy zostanie pochowany Sławomir L., nie wiadomo. Nie ma też pewności, że to ostateczna decyzja. Rodzina Pauliny dopiero ma załatwiać formalności związane z jej ostatnim pożegnaniem.